Pierwsza multiskala od Corta miała swoją premierę w dwa tysiące osiemnastym roku. Niedługo po tym przyjechała do nas na testy i została na dłużej. Okazało się, że jest to instrument o zarąbistym brzmieniu, szczególnie w swoim przedziale cenowym. Jakiś czas później Cort wypuścił usprawnioną, ulepszoną wersję tej gitary, mianowicie K X pięćset siedem M S i to właśnie ją dzisiaj będziecie mogli posłuchać i pooglądać.
Cześć, witajcie na kanale C T G T V. Ja nigdy jeszcze nie byłem Jacek.
A ja przedwczoraj nie byłem Brajanusz.
I zanim przejdziemy do specyfikacji, to chciałbym... K X pięćset siedem M S to siedmiostrunowa gitara ze skalami od dwudziestu pięciu i pół cala do dwudziestu siedmiu cali. Na korpus wykonany z mahoniu nałożono fornir z topoli oczkowej. Przykręcany gryf to klon przekładany amarantem, a podstrunnica to heban makasar. Za strojenie odpowiada mostek z pojedynczych wózków oraz blokowane klucze Cort. Brzmienie to z kolei dwa przetworniki Fishman Fluence Modern, przełącznik trójpozycyjny i dwa potki głośności i tonów, które jednocześnie zmieniają voicing pick-upów i rozłączają cewki. Całość wykończona jest matowym lakierem.
Jakie zmiany zostały wprowadzone w porównaniu do poprzedniej wersji K X pięćset?
Po pierwsze jest to przesunięcie środka multiskali z dwunastego na ósmy próg, co zdecydowanie poprawia grywalność. Po drugie jest to zmiana drewna korpusu, co oczywiście ma ogromny wpływ na brzmienie. Wcześniej był to jesion bagienny, a teraz jest to mahoń. Kolejna zmiana to zmiana przetworników z setu E M G siedem zero siedem na Fishman Fluence Modern, a ostatnia zmiana to przestawienie delikatnie potencjometrów i przełącznika.
A co z wygodą gry? Przesunięcie środka multiskali na ósmy próg to ewidentne wysłuchanie błagań gitarzystów. Ba, nawet w naszej recenzji Jacek chyba mówił, że dwunasty próg jako środek multiskali to nie jest najlepsze rozwiązanie. Siódemkowy, płaski i niezbyt gruby gryf, wyprofilowany korpus powinny zadowolić każdego fana superstratów do ciężkiego grania. Gitara dobrze leży na nodze, nie jest zbyt ciężka, więc na stojąco też nie powinno być żadnego problemu. A matowy lakier na gryfie też spoko sprawa, nie klei się do łapy, także plusik.
W kwestii jakości wykonania tutaj mam te same uwagi co do każdego jednego Corta. Hmm, oczywiście zdarzają się tam jakieś kropki, maźnięcia lakieru, no to jest klasyka. To widać w każdej praktycznie gitarze i no, to się po prostu zdarza. E, sprawa numer dwa, o której po prostu już mi się nudzi mówić, to siodełko. Siodełko jest wykonane z tak zwanego gównolitu. Yy, struna się na nim nie ślizga, yy, bardzo szybko się ściera, jest to po prostu jakiś tani plastik, mimo tego, że było dobrze zrobione, w sensie wysokość struny yy, była ok, no to struny nie pracują w tym siodełku najlepiej, więc pierwsze co zrobiłem, gdy gitara przyjechała, musiałem yy, ołówkiem, grafitem pociągnąć większość slotów i wtedy powiedzmy, że jest, jest ok, yy, ale tutaj jak zwykle sugeruję wizytę u lutnika, bądź jak ktoś umie, może sobie samemu wymienić na Graphtecha czy na jakiś inny, lepszy materiał. Gitara kosztuje około trzy i pół tysiąca złotych, więc spodziewałbym się trochę lepszego wykonania mimo wszystko. Yy, rekompensuje to osprzęt i jakby grywalność tego instrumentu, ale mogłoby być według mnie tak kapkę lepiej, choćby to siodełko mogłoby być zrobione z czegoś innego. Czy chciałbyś coś dodać?
Nie, wyczerpałeś temat, przykro mi.
Staram się.
W temacie próbek. Do tej pory mieliście okazję posłuchać, jak gitara siedzi w miksie i jak wypada w porównaniu do Icemana, do lodołamacza w sumie powiedziałbym bardziej.
No coś takiego.
Ale co do próbek jeszcze, bo to nie wszystko, to posłuchajcie sobie teraz, jak brzmią voicingi w tej gitarze, no bo tak jak pewnie wiecie, Fishmany mają opcję zmiany voicingu między aktywnym a pasywnym, rozłączane cewki i tak dalej. Posłuchajcie sobie. Zastanawiając się nad podsumowaniem tego instrumentu, z racji, że to jest bezpośredni następca tego pierwszego K X-a siedmiostrunowego multiskalowego, staram się wrócić trochę pamięcią, tak, do tamtej gitary, ale jedyne co pamiętam to to, że była wygodna, w sensie odczucie dla mnie jest podobne do tego, co pamiętam z tamtej gitary.
Pamięcią. Mhm. No tak, to jest prawie to samo.
Praktycznie ten sam korpus, praktycznie ten sam gryf, jasne, jak najbardziej. E, więc tego nie zepsuli i to jest fajne, bo jakby utrzymanie tego, co było fajne w instrumencie w kolejnych jego edycjach, moim zdaniem jest na plus. E, a i mi się osobiście najbardziej chyba mm, podoba gryf. To już też mówiliśmy pięćset tysięcy razy, jak nie więcej, że gryfy w Cortach są naprawdę bardzo spoko. E, I niektóre siódemki, które no ostatnio nie było jakoś specjalnie dużo, ale niektóre siódemki, które do nas przyjeżdżają, takie seryjne, często te gryfy mają dosyć toporne, a z racji, że ja na co dzień na siódemkach nie gram, to przeważnie to odczuwam. W przypadku tego Corta tego za bardzo nie ma i nie czuję w ręce, żeby to był jakiś taki, wiesz, kołek, nie?
Mhm.
Ogólnie wrażenia dla mnie są bardzo podobne, bo gitara jest w zasadzie bliźniacza. E, lubię wykończenie korpusu, bo jest takie porowate, lekko, taki jest, jak to się nazywa, zawsze zapominam.
Open pore?
Open pore, taki zrobiony, fajnie czuć pory w takie lekkie dziurki w drewnie, to jest bardzo fajne.
No tym bardziej, że tam jest ta opola, y, opola, topola, tak.
Topola. Mhm. Bardzo dobrze to wygląda.
Która tak, no.
Yy, gryf matowy to jest mega sprawa, także w kwestii wygody i tego wszystkiego jest naprawdę fajnie. Yy, jak zwykle przeszkadza mi ułożenie potencjometrów, to mówiłem w recenzji K X siedemset, jest dokładnie taki sam, patrzę teraz. Nie widać, ale jest to samo, nie? Jest, zmienili ten układ podków yy, i on jest identyczny i ma być niby lepiej, bo jest bliżej, a wcale według mnie nie jest lepiej, to powinni zmienić w ogóle w wszystkich wersjach gitar do ciężkiego łojenia powinno być to uproszczone, bo nie widzę sensu całkowicie.
No. To już P R S ma lepiej to rozwiązane, bo ma tak wysunięty do tyłu ten potek.
Chociaż tutaj jest uzasadnienie takiego stanu rzeczy, gdyż dostajemy dwa voicingi i rozłączanie cewek. Yy, jest to powiedzmy, chociaż ja bym to rozwiązał zdecydowanie inaczej, po prostu dołożyłbym switcha, jeden potek na przykład i switch do yy, tam voicingów czy do cewek, obojętnie, nie?
No. Mhm.
W sensie
W ogóle switchami można by było to załatwić, żeby się nie bawić w jakieś push-pulle czy push-pushe.
tak. No jeden push-pull i switch na przykład, nie? Ale z, pewnie z racji tego, że płotki są dołączane do jakby do zestawu Fishmanów, to oni tak to robią, nie?
Mhm.
Tak to pewnie zamawiają. Więc powiedzmy, że tutaj ma to jakieś uzasadnienie. Yy, też nie jestem fanem Fishmanów, mówiłeś? Czy nie mówiłeś? Czy poza kadrem?
To tak off, off top.
Tak, też nie jestem fanem Fishmanów, chociaż yy, brzmi to spoko, w sensie do łojenia mają bardzo duży sygnał, już zapomniałem w ogóle, że one aż tak są, się zachowują yy, i bardzo są takie nagainowane.
Ja też. Tak, mają przeogromny sygnał.
Odzwyczaiłem się trochę od aktywów, bo nie gram na aktywach. Wolałbym mocniejszy sygnał w pasywach. To jakie to jest wszystko, wiecie, ciężko to wszystko jakby, spoko grają, ale nie lubimy, nie?
No, no. <laughs>
<laughs> Nie ma tragedii, ale jednak
Znaczy to, to, to też, żeby to tak nie wybrzmiało, to nie są złe pick-upy, nie?
tak, o to chodzi, no. Oprócz tego, że neck szumi jak zwykle.
No standard, ale to, to, to nie jest tak, że te pick-upy są jakieś koszmarne i należy je wymienić czy coś w tym stylu, bo no chociażby patrząc na popularność tych przetworników w ogóle na rynku gitarowym, no to chyba jednak muszą mieć swoich zwolenników, skoro tyle osób z nich korzysta i jednak biznes się kręci, nie?
Tak. No, no tak, tak.
Ale no ja też nie jestem jakimś specjalnym zwolennikiem Fishmanów, ale wyda- wydaje mi się, że to jest trochę kwestia taka psychologiczna.
Tak, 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 no.
Kwestia psychologiczna i to nawet nie dlatego, że tego się nagle zrobiło tyle i we wszystkich gitarach były przez pewien czas Fishmany i co wychodziło coś nowego już bez względu na producenta wszędzie walili Fishmany, tylko wydają mi się takie trochę przekombinowane w pewien sposób.
Zdecydowanie. Tak. Wszędzie, wszędzie, no. Przejadło się.
Trochę się przejadły, ale wydają mi się też delikatnie przekombinowane i może to jest wywołane tym, bo na pewno nie brzmią źle.
No i jak już mówiłem, cena tego instrumentu to trzy i pół koła. Patrzyłem, szukałem jakichś multiskali ogólnie budżetowych, no to jest Ibanez R G M S siedem. On kosztuje około dwa i pół tysiąca, to jest już niższy przedział cenowy, on tam nie ma, jest zwykły goły golas.
To jest Golas, no.
I tutaj do niego będziemy porównywać bardziej Corta K X trzysta siedem M S, który również się pojawi na kanale niedługo. W tym przedziale cenowym nie ma żadnej gitary siedmiostrunowej w multiscale. Nie znalazłem, nie ma nic. Jackson jeszcze jest, ale Jackson też jest golasem. Później jest już y, L T D M S pięćset, M S siedemset, M S tysiąc, tysiąc siedem?
pięćset, pięćset, tysiąc siedem M S jest na pewno, ale tysiąc siedem M S już jest znacznie droższy.
Tak, tysiąc siedem M S. Tak, ale to jest już z kolei dokładnie, to już jest przedział cenowy sześć siedem koła, także już w ogóle poza, poza skalą, ale...
No, on się tak wstrzelił trochę pomiędzy te najtańsze i naj, no może nie najdroższe, ale te, te droższe <laughs> zdecydowanie.
Mhm. Więc jeżeli szukacie gitary z multiskalą, która będzie już na prawie na wypasie, nie licząc siodełka, no to myślę, że spokojnie można się za nią brać. Jeżeli chcecie bardziej testować, to raczej może trzysta siedem, który zobaczycie.
Mhm.
A jak już jesteście na tym, na... macie dużo pieniędzy, no to wiadomo, już można kombinować bardziej, dużo bardziej.
No wtedy to już...
Ormsby, yy, Hapas.
Wtedy możecie kupić kilka.
<laughs> To już jak macie naprawdę dużo pieniędzy.
No, Ormsby, Hapas, y, ten Los Angeles Custom Shop.
Skervesen, majonez. Tak, laksy, no jak się dostaniecie w ogóle tam.
Tak.
Nie no, to już tak na żarty, nie? Ogólnie jest to solidna gitara na dobrym osprzęcie, którą warto się zainteresować. Wady podaliśmy wam, jakie macie, na które się musicie szykować, czyli jakieś braki w wykończeniu, Siodełko na sto procent do wymiany. Klucze blokowane są, więc tu nie ma co gadać. Siodełka są we wszystkich, takie siodełka są we wszystkich gitarach z multiskalą w większości, a nawet Ibanez wsadza je do modeli za sześć siedem koła z normalnym, bez multiskali, także myślę, że jest to wystarczający osprzęt do grania i do no, muzykowania, nagrywania. Trzyma wszystko ładnie strój. Mamy tutaj pięć części, więc jest stabilnie, gruby siódemkowy gryf, gruby w sensie szeroki siódemkowy gryf, więc tutaj się nic z tym nie dzieje, tylko tak jak mówię, siodełko.
Mhm.
Czyli takie solidne, myślę, siedem na dziesięć, bym tak wystawił taką ocenę, nie? W tym przedziale cenowym oczywiście, nie? Pamiętam, ile kosztował K X pięćset M S, kosztował dwa tysiące siedemset w detalu, więc przerzucenie tego, dołożenie lepszych pick-upów, droższych przetworników, yy, myślę, że jest, ta cena jest w miarę, w miarę okej.
Mhm. No w miarę okej.
No ten jesion, no oczywiście ten jesion, trochę mi brakuje go, ale myślę, że tutaj też kwestia ceny.
Zawsze mogłoby być lepiej, nie? Wiadomo, ale... Ale to Fishmany ci odmulają.
Nie chodzi mi o brzmienie, tylko o wagę instrumentu i o wygląd, bo jesion wygląda zdecydowanie lepiej.
Przecież wiem. Tak, no tamte plecki wyglądały spoko. Ale jakby z tyłu na gitarę nikt nie patrzy, nie? Jak na niej gra.
Ja patrzę.
<laughs> Czekam na świerszcze.
Dobra, koniec tego mulenia, wiecie wszystko, gitarę zobaczyliście, posłuchaliście, dajcie znać, czy wam się podoba. Gdzieś tam latał link do poprzedniej recenzji, e, pięć, e, poprzedniej, poprzedniej wersji, także możecie sobie porównać.
Tak jest.
No niestety nie na maczecie dzisiaj, zresztą i tak mamy już całkiem inny setup, więc nie ma znaczenia.
Inny setup, inne pomieszczenie.
Wszystko inne.
Wszystko, wszystko jest inne.
Paweł jest inny, trochę ja.
Ja też jestem inny. To już, to już nie ten sam Paweł.
Także zostawcie łapy w górę,
W górę, w dół, subskrypcje, dzwoneczki. Wszystkie tamte takie różne rzeczy możecie sobie poklikać na dole. I my się już dzisiaj z wami żegnamy i widzimy się nareszcie, nie?
w końcu.
Ile można. I widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
C T G T V.
Adios.
Adios.